Mówimy o relacjach, jeśli mówimy o komunikacji, chcemy poznać jakby przyczyny różnych problemów naszych w komunikacji i jak również historii takich bardziej toksycznych, no to wówczas będziemy sięgały po kursy związki i triady rodzinne oraz taki kurs jak toksyczne relacje i związki. One będą już pokazywały nam tę pracę, którą my mamy do zrobienia, a która dotyczy właśnie relacji i sposobów komunikowania się w relacjach i związkach. Więc mamy taką kolejną grupę kursów. Kolejna grupa to są kursy, które związane są z tworzeniem rzeczywistości, związane są ze świadomością, czyli można powiedzieć, że dotykają bardzo głęboko, dosłownie na poziomach takich najgłębszych, tego, jak pracować ze świadomością, jak tworzyć świadomie. I tutaj mamy świadome tworzenie rzeczywistości. Tam, gdzie jest kursy o finansach, czyli świadome finanse i wpływ emocji również na to, jak my zarządzamy pieniędzmi, to jest też właśnie kurs z tej kategorii.